Stadion przy ulicy Generała Sosnkowskiego. Ursus Warszawa kontra Pilica Białobrzegi, 24. kolejka spotkań trzeciej ligi grupy pierwszej. Łukasz Bobruk będzie dla Państwa to spotkanie komentował. Wznowi grę Maciej Kencel. Teraz będzie szansa. Pierwszy strzał na bramkę. Było niebezpiecznie. Damian Winiarski próbował. Jeszcze Ursus przy piłce. Jeszcze. Może coś z tego być. Strzał na bramkę był, ale niecelnie. Już przy nim dwóch rywali, ale radzi sobie Oskar. I znakomicie teraz do Filipa Dziełaka na lewym skrzydle. Filip Dziełak wchodzi w pole karne. Dziełak! I słupek! Znakomita sytuacja. Najlepsza akcja w tym spotkaniu. Zawadzki. Środkiem i teraz może być dobra sytuacja. Rudnicki, ale niecelnie. Winiarski. Zgarniają gospodarze. Krajewski dośrodkowanie. Będzie strzał, gol! Mamy bramkę! Jest bramka!
Proszę Państwa, doczekaliśmy się!
Filip Dziełak!
Filip Dziełak i mamy pierwszą bramkę!
Bardzo dobre dośrodkowanie.
Znakomite dośrodkowanie!
Jest radość.
Idealnie Filip Dziełak znalazł się w polu karnym.
Zawadzki. Ale Ursus przerywa grę. Jest szansa wyjść z kontrą i teraz idzie Filip Dziełak. Szansa na 2-0. Czy będzie kontra? Czy będzie 2-0? Czy będzie 2? Jest 2-0! Filip Dziełak!
Ależ on się rozpędził! Ależ to była kontra naszych traktorków! I ponownie Filip Dziełak i to jest bramka numer 2!
Raz i dwa.
A to jest najważniejsze, że jeszcze na tym nie poprzestajemy!
Minuta po minucie. Mecz numer 23. Strzelił dwa golek na razie i teraz zagranie z rzutu rożnego, szansa i niebezpiecznie mamy bramkę. Mamy gola do szatni.
Pilica po rzucie rożnym strzela bramkę 2-1, a strzelcem bramki z numerem 17 Kencel Maciej i już tylko 2-1.
Jak dobrze widziałem, Maciej Kencel. W sytuacji Grober. I koniec pierwszej połowy.
I proszę Państwa, w tym momencie Jakub Rutkowski zakończył pierwsze 45 minut.
Koniec pierwszej połowy. 2-1 prowadzi Ursus.
Jest pięknie, mogło być jeszcze lepiej, ale cóż.
I znowu wzmógł się doping dla Pilicy, tej nielicznej grupki. Choć mam wrażenie, że ich jak było, a teraz szansa poprzeczka. Było groźnie, Pilica mogła znakomicie rozpocząć tę drugą połowę. Będzie wejście w pole karne, jest centra i głowa i gol! Mateusz Wysocki!
Proszę Państwa, Ciku Mateusz Wysocki, Filip, tak się dogrywa kolegom piłki.
3-1!
Filip Dziełak, idealne podanie od Macieja Prusinowskiego.
No i proszę, jak się przyspieszy akcję?
Filip Dziełak, kierunkowy swój do środka i wrzuteczka wręcz lizać.
Jak się pójdzie skrzydłem, to jest efekt.
Mobilizują ich, żeby spróbowali strzelić gola kontaktowego, chociaż a teraz szansa, będzie wejście w pole karne, strzał był. Był teraz i było niebezpiecznie, ale broni w tej sytuacji Filip Adamczyk.
Rozpędza się ponownie Filip Dziełak. Brawo, Filip!
Przedziera się szansa. Był strzał na bramkę. Traktorki, traktorki, doping. Cały czas jest, cały czas żywy.
Wszyscy traktorki!
Jest przy Wysockim kilku rywali, ale Wysocki sobie radzi, utrzymuje się przy piłce. Wysocki! Dzielale nie było faulu, czysto. Nic z tego nie było, niedokładne wybicie. I teraz będzie strzał na bramkę. Próbował szczęścia kapitan Bartosz Zawadzki, ale znowu niecelnie. Pilica przejęła inicjatywę od paru minut dobrych. Idzie prawą stroną. Znaleźli widocznie pomysł na Ursusa, na to, jak się znaleźć w polu karnym. A teraz może być szansa. Niebezpiecznie! Była sytuacja. Spróbował strzelać Rudnicki, ale Mateusz Baran broni.
Mateusz Baran, tak trzymamy.
Na prawej stronie wymieniają tę piłkę gospodarze. Już tam będzie teraz zamknięta akcja. Był strzał na bramkę, ale radzą sobie gospodarze.
Proszę państwa.
I teraz szansa. Wychodzi Wysocki. Będzie sytuacja sam na sam. Tam biegnie jeszcze Walasek. Wysocki sam na sam. Wysocki jak się myli w tej sytuacji.
Ale brawa, brawa się należą, kochany Ciku.
Zabrakło niewiele. Jest ten rzut z autu. Jest tam walka, szansa, walka w powietrzu była jeszcze. Będzie główka, główkował Walasek i strzał na bramkę, lecz nie wyszedł w tej sytuacji.
I od bramki rozpoczną traktorki.
I koniec!
Szanowni Państwo, mamy to!
Koniec meczu! Ursus wreszcie pierwsze zwycięstwo Ursusa w lidze na tym boisku od 12 sierpnia.
Oni to zrobili! Wielkie brawa! W tym momencie Jakub Rutkowski zakończył jakże ważny dla traktorków mecz.
3-1. Ursus ogrywa Pilicę Białobrzegi.
Pokonujemy Pilicę.